Witam w niedzielę 30 maja 2021. Dzisiejszą energetykę dnia będę czytała z kart Psycards. Jest to czytanie na niedzielę 30 maja 2021. Sprawdźmy. Tak, 30 maja. <laughs> Karty na podgląd. Tasujemy i karty pokażcie przesłanie na 30 maja na niedzielny czas 2021. Dużo wiadomości może się dziać energetycznie wśród przyjaciół, wśród maili, telefonów, spotkań, dużo konwersacji, komunikacji, dzień pełen wielu możliwości, zbieraniu dla siebie informacji, rzeczy ważnych, ważniejszych. Możemy zyskać coś tego dnia, ważne informacje, które w przyszłości mogą być dla nas z jakimś korzyścią. Może dostaniemy telefon, słuchaj, tam i tam szukają do pracy, może wyślesz CV-kę. <laughs> Informacje, które do Was będą przychodzić, będą dla naszej korzyści. Dużo wiadomości, SMS-ów, maili, kontaktów, przez komunikatory różne, przez maile. Pozytywny to czas dobrych wieści, bo ta karta symbolizuje coś dobrego, co do nas może przyjść, co możemy złowić w tym wszystkim dla siebie, ale też również taka płodność większa, tutaj łapanie takich małych perełek dla siebie, zysków. To jest ta karta czasami wychodzi mi na wygrane w zdrapkach, więc warto szukać swojego szczęścia przy niedzielnym czasie. Czytania były z kart Psycards. Pozdrawiam Was ezoja serdecznie i miłej niedzieli życzę. Pozdrawiam.